Wydaje Ci się czasem, że wychodząc z domu czujesz, że w powietrzu, którym oddychasz, pojawia się jakiś nieproszony gość. Może odwiedzić Ciebie przez cały rok. Co jeszcze gorsze, zawsze ma na Ciebie zły wpływ. Masz rację, jest to smog. Dla przypomnienia, pojęcie smog pochodzi od zbitki dwóch angielskich słów: smoke – dym i fog – mgła. Nie mylmy pojęć zmian klimatycznych ze smogiem. To dwa niesamowicie ważne wyzwania XXI wieku. Jednakże nie są one tożsame. Smogiem nazywamy sytuację łączącą dwie składowe. Pierwszą jest występowanie mieszaniny trujących zanieczyszczeń w powietrzu spowodowanych procesami spalania paliw stałych i płynnych w stężeniu przekraczającym dopuszczalne normy w określonym czasie, na przykład w przeciągu doby lub roku. Normy dopuszczalnych stężeń szkodliwych substancji w powietrzu są określone m.in. w prawie polskim, prawie Unii Europejskiej oraz zaleceniach Światowej Organizacji Zdrowia. Jednakże różnią się od siebie dopuszczalnymi poziomami stężeń. Przytoczę tu tylko informację, że na przykład według norm Światowej Organizacji Zdrowia w Polsce aż 97% obywateli oddycha powietrzem szkodliwym dla zdrowia. Jest to najbardziej zanieczyszczone powietrze w całej Unii Europejskiej. Drugą składową jest występowanie niekorzystnych zjawisk atmosferycznych, jak brak opadów, wysokie ciśnienie atmosferyczne, brak wiatru lub słaby wiatr, duże nasłonecznienie i wysoka temperatura latem, niska temperatura wywołująca konieczność ogrzewania mieszkań i domów zimą. Co więcej, ten nieproszony gość może się przedostawać kilometry od miejsca emisji. Zanieczyszczenia z przedmieścia i otaczających miasto miejscowości mogą zostać przeniesione w głąb miasta. Dotyczy to też Wrocławia. Na poziom zanieczyszczeń wpływa też stały czynnik ukształtowania terenu. W województwie dolnośląskim najpoważniej ten problem dotyczy miejscowości w kotlinach otoczonych górami: Jelenia Góra, Wałbrzych, Nowa Ruda. Czy smog ma jakieś rodzaje? Tak. Mamy dwa rodzaje smogu. W miesiącach zimowych występuje smog zimowy, tak zwany londyński, w zakresie temperatur od -1 do +4 stopni Celsjusza, przy braku wiatru i wilgotności względnej poniżej 85%, a jego główne składniki to ditlenek siarki, tlenki azotu, tlenek węgla, lotne związki organiczne, pyły oraz aerozole kwaśne, np. kwasu siarkowego, kwasu azotowego. Latem występuje smog letni typu Los Angeles przy temperaturze powyżej 24 stopni Celsjusza, przy wietrze o prędkości 2 metrów na sekundę, przy wilgotności względnej poniżej 70%, a jego główne składniki to ozon, azotan nadtlenku acetylu, nadtlenek wodoru i pyły.
Skąd się bierze smog? Przede wszystkim winna jest niska emisja. Głównym powodem zanieczyszczeń powietrza w Polsce jest spalanie węgla i drewna w gospodarstwach domowych. Odpowiada ono za ponad 50% emisji pyłów zawieszonych PM10 oraz aż 87% emisji rakotwórczego benzoapirenu. Wyjaśnijmy, o czym mówię. PM10 to określenie pyłu zawieszonego, którego cząsteczki mają średnicę poniżej 10 mikrometrów. Analogicznie w przypadku pyłu PM2,5. W przypadku PM10 oprócz 52% pochodzenia z niskiej emisji, 17% emisji pochodzi z przemysłu, 10% z transportu drogowego, 9% z energetyki, 12% z innych źródeł i rolnictwa. Teraz czas na benzoapiren. To rakotwórcza i mutagenna substancja, przedstawiciel wielopierścieniowych węglowodorów aromatycznych, którego nośnikiem są wspomniane wcześniej cząsteczki pyłów. Pozostałe 13% emisji tego pyłu powoduje energetyka węglowa i przemysł. Jak powszechne jest powstawanie takich zanieczyszczeń z naszych domów? Aż 70% domów wykorzystuje tak zwane kopciuchy, najbardziej prymitywne piece. Niestety, często wrzuca się do nich wszystko. Śmieci, np. plastikowe butelki i opakowania, lakierowane drewno, mieszane odpady, w tym też odpady węglowe, muł i miał z wysoką zawartością siarki, chloru i popiołu. Nie muszę chyba wyjaśniać, że powstałe w wyniku ich spalania substancje bardzo nam szkodzą. Aczkolwiek od 2017 i 2018 roku wprowadzono nareszcie w życie rozporządzenia regulujące te obszary. Dodatkowo, zwłaszcza w przypadku smogu letniego, zanieczyszczenia powoduje komunikacja. Najbardziej uciążliwe są stare samochody z silnikami diesla, często bez filtrów cząstek stałych. Pyły są też emitowane podczas zużywania się opon i klocków hamulcowych. W skali kraju transport emituje ponad 28% tlenków azotu, 27% tlenku węgla oraz powyżej 15% pyłów zawieszonych. O tym, jakie są skutki oddziaływania smogu oraz jak im zapobiegać, będziecie się mogli dowiedzieć już niedługo w jednym z kolejnych odcinków Spotlight. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia.